Hejka kochani, witajcie na kanale, a dzisiaj, uwaga, odcinek specjalny, oczywiście z gangiem fajniaków. Dlaczego z gangiem fajniaków? No bo oni są teraz, słuchajcie, najfajniejsi w Biedroneczce i dziś wprowadzają się do nowego mieszkania. Ciekawe, gdzie będą mieszkać. Jak jesteście ciekawi, dawajcie koniecznie łapki w górę i zaczynamy! O rany, kto to dzwonił? E, zaraz, o, chyba, to już nie chyba fajniaki. Tak szybko mieli być później. Zobaczę, kto to. Miałam rację. O rany, no cześć Ksenia, co tam u ciebie? Ach, jejku, moje walizki zaginęły gdzieś podczas przeprowadzki. Nie wiem, co się z nimi stało. Ach, mam już dość, mam strasznego pecha. O, walizki zaginęły? To rzeczywiście straszne, e, ale może warto zapytać taksówkarza. Chyba jechałaś taksówką, co? Ach, no właśnie nie wiem, nie wiem. Najwyżej do niego rzeczywiście zadzwonię. Ech, no to gdzie ja się mogę wprowadzić? Chodź Ksenia, pokażę ci, gdzie będziesz miała swoje miejsce. Nikt ci nie będzie tam przeszkadzał. Chodź śmiało, śmiało, na pewno ci się tu spodoba. Zobacz, jak tu fajnie. Tak stwierdziłam, że to najlepsze miejsce dla ciebie. Zaraz, zaraz, to gdzie ja tu jestem? Co to w ogóle ma znaczyć? Moment, moment. Jeny, ja już wiem co to. Jestem w kuchni. O rany, ale fajnie. Czy ja tu się będę mogła kąpać? To chyba będzie moje ulubione środowisko. Ale super, dzięki. E, tutaj w kuchni to będę dbać o porządek. Na pewno wszystko wyczyszczę i umyję. Jestem gotowa do pracy. Co? Kolejny dzwonek do drzwi? Rany! Czy zaraz wszystkie fajniaki już tu będą? Idę otworzyć. O rety! Przecież to Dobromir! Ach, chodź do środka, no nie będziesz chyba marznął w taką pogodę? No nie? Ach, ty też bez walizek? Jak ty przyjechałeś?
Y, otóż ja nie potrzebuję żadnych walizek. Y, jestem zbyt mądry na takie sprawy i tak naprawdę niewiele potrzebuję do szczęścia. Jestem samowystarczalny.
No to chodź do środka, no dalej, rozgość się. Siadaj, słuchaj, ja myślę, że tu będzie ci naprawdę wygodnie. Zobacz, jak tu zielono. Zrobiłam dla ciebie piękny kącik. Podoba ci się?
No, spoko, spoko. Może być, wygląda nieźle. Co prawda za mało tutaj kwiatów.
Ale to chyba da się jeszcze ich więcej zorganizować. E, może byśmy poszli później na zakupy, co?
Oj, nie marudź, no spokojnie, zdążymy jeszcze dokupić więcej kwiatów. Na początek powinno ci to wystarczyć. Poza tym, nie wiem czy wiesz, ale Ksenia też już jest.
E, serio? Ksenia już jest? Była pierwsza? A to ci skubana tak szybko przyszła. Ach, myślałem, że ja będę pierwszy. No dobra, poczekam na resztę gangu. Co to ma znaczyć? Dzwonię, dzwonię, nikt mi nie otwiera. Ile można czekać przed tymi drzwiami? O ludzie, sam już weszłem do środka. O Boże, potwór! Kto to tu jest? Rany wiać!
Spokojnie, zaraz, a czemu ty w ogóle wszedłeś bez pukania?
E, ja pukałem, ale o, ten potwór, on mnie tutaj śledzi.
No spokojnie, przecież to jest tylko Kajtek, to przyjaciel, no. Nie zrobi ci krzywdy, nie musisz się martwić. No ale skoro już przyszedłeś tak szybko, no i co prawda, nie zaprosiłam cię do środka, nie zdążyłam ci otworzyć drzwi. Na następny raz pamiętaj, że trzeba poczekać, aż to gospodarz otworzy drzwi. Nie można tak wchodzić nieproszonym.
Oj, dobra, dobra, będę pamiętał. Wielkie mi rzeczy. E, musiałem być jakoś szybko, e, bo chcę zaklepać sobie najlepszy pokój. E, no to gdzie ja śpię, co? E, muszę mieć jakieś wygodne łóżko, no i w ogóle musi być przyjemnie. E, nie może być tak, że dostanę najgorszą miejscówkę w nowym mieszkaniu.
Ech, no właśnie miałam z tym trochę problem, ale okej, okay, znalazłam ci idealne miejsce. Mam nadzieję, że ci się spodoba. To co? Chodź, idziemy, pokażę ci, gdzie to jest. No to zobacz, będziesz mieszkać blisko Dobromira. Dobromir też tutaj ma swoją miejscówkę. No i był chwilę przed tobą. Jemu się tu naprawdę podoba, prawda, Dobromir?
Mhm, to prawda, e, ale no troszkę za mało tu zieleni, już zgłosiłem ten problem. Ach, ty przynajmniej masz spoko miejscówkę, a ja, to gdzie ja teraz będę spać? He? Myślałem, że jest tu dla mnie miejsce. A co, od razu mam współlokatora?
Och, dajcie spokój, nie kłóćcie się, chłopaki. Zobacz, Stefek, tu jest twoje nowe miejsce.
O, ja mam tu mieszkać? Jest pogoda straszna! Nie ma mowy! Non-stop leje! Ach, straszna ta miejscówka! Ach, kto mi ją w ogóle przydzielił? Ach, przecież powinienem to gdzieś zgłosić. Straszne warunki, non-stop leje i leje. Myślicie, że co? Że ja to jestem smok i mogę w każdych warunkach spać? O nie, chcę mieć ciepłe i wygodne łóżko. Gdzie indziej nie zgodzę się zostać.
I dobra, spokojnie. Zresztą poczekaj, zaraz to przedyskutujemy, ale najpierw idę otworzyć, no bo już znowu ktoś dzwoni do drzwi. To kolejny fajniak. Ciekawe, kto tym razem?
Och, ciekawe, kto to, jak myślicie, kto jest za tymi drzwiami? Zaraz się okaże. Zobaczymy, dla kogo mam szykować kolejny pokój. Uwaga. Orety, patrzcie. Ła, zobaczcie, to kolejny fajniak. Tym razem trafił się Piotruś. No cześć, psiaku. Jejku, jaki ty jesteś słodki, taki puchaty, taki malutki. O, ciekawe, czy spodoba ci się twoja nowa miejscówka w mieszkaniu? Ach, ta podróż była strasznie męcząca. Takie korki na trasie. O, to jakiś mój kumpel. Cześć, fajnie cię poznać. O rany, spokojnie, nie atakuj mnie. Chyba będziemy spać w jednym łóżku, co? No to spójrzcie, masz już, widzisz, kolegę do łóżka. Ale fajnie, na pewno się dogadacie, będziecie razem grać. Hej, nie ciągnij go za ucho, spokojnie. A Piotrusiu, trzymaj się, zaraz znajdziemy ci tu dobrą miejscówkę. Ej, e, e, nie bądź taki natrętny, non-stop chcesz się bawić. E, no ja już jednak mam swoje lata, e, trochę wyrosłem z zabawek. No chyba, że masz coś fajnego, to się pobawię. O, moja łapa, ratunku! Hej, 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 spokojnie, spokojnie. No i chłopaki, musicie się uspokoić, nie ma co tak szaleć. No dobrze, to tutaj będzie twoje łóżeczko. Mam nadzieję, że jest ci cieplutko, psiaku.
O, i to jeszcze jak, jak tu miękko. Mm, najlepsze łóżko w życiu. Normalnie super.
Ej, ty, młody, weź się przesuń trochę. Ach, ja dostałem beznadziejną miejscówkę. Ty to masz fajnie, przynajmniej sporo miejsca do spania. Hej, co ty się tak panoszysz? Co ty sobie myślisz, że możesz mnie z łóżka wyganiać? To moja miejscówka, znikaj stąd! O nie, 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 ja się tak łatwo nie poddam. Też chcę tu spać, zostaję, protestuję. Ej, ej, spokój! Przestańcie się tak kłócić. Przecież łóżko jest tak duże, że spokojnie oboje się na nim zmieścicie. Skoro wam się poprzednie łóżko nie podoba, no to zawsze coś można z tym zrobić, ale bez kłótni, chłopaki. Zobaczcie, możecie się trochę podzielić miejscówką, widzicie? Zmieści się i jeden, i drugi, a najwyżej później dokupimy kolejne łóżka. Patrzcie, kto jeszcze przyszedł! To Frania! Franiu, na ciebie czekaliśmy tak długo. Przyszłaś ostatnia, co się stało? Mm, no, ja miałam straszne problemy. Naprawdę, ale jakie? Och, ciężko jest podróżować, gdy nie ma się czterech łap. O, ale na szczęście jakoś dotarłam. Zobacz, przygotowałam i dla ciebie fantastyczne miejsce, gdzie się będziesz czuć mega swobodnie.
Czyli łazienkę. Możesz sobie pływać w wannie albo w zlewie, gdzie tylko chcesz. Także na pewno wody Ci tutaj nie zabraknie. Oj, super, wielkie dzięki. A już się martwiłam, że będzie w tym nowym mieszkaniu za mało wodnych pomieszczeń i nie będę miała gdzie spać. No to kochani, dzisiaj udało się znaleźć odpowiednie pomieszczenie dla każdego fajniaka, czyli zdecydowanie w prawdziwym życiu też mieliby gdzie mieszkać. Jeżeli Wam się taki odcinek podobał, zostawcie koniecznie kciuka w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału i widzimy się już niebawem. Pa, pa!